Cześć wszystkim. Dzisiaj taka krótka relacja z mojego gospodarstwa. Gospodarstwo ma trzy i pół hektara. Zostało kupione z myślą o hodowli koni. Jest właściwie podzielone na trzy części, to znaczy przed nami jest środkowa część, to jest staw. Staw jest ogromny. No, zajmuje praktycznie hektar z tymi wszystkimi wyspami, półwyspami i różnymi tam zakolami. Z tyłu jest za nim pastwisko, któremu pozwalam trochę zdziczeć. Tak jak widać, tam, tam jest po prostu już taki mały lasanek, są samosiejki sosny, wierzby, brzozy. Jednym słowem po prostu tak, taka dzicz tatarska kompletna. To, to po prawej stronie. Po lewej jest bagienko, taki teren podmokły, który w zasadzie był tam na pewno dawno, dawno temu przed wszystkimi i nadal jest. Także chyba nikt nie będzie chciał go osuszać, przynajmniej od strony sąsiada, no od mojej strony na pewno nikt go nie ruszy, także on już tam zostanie na zawsze. Tu też był teren podmokły, ale poprzedni właśnie właściciel wykopał tu staw. Wokół stawu są torfowiska. Tu jak widać te kopce kretów, to, to jest czarna ziemia, to jest właśnie taki torf. Nie ma go grubej warstwy, to jest, nie wiem, jakieś dwadzieścia, dwadzieścia parę centymetrów. Pod spodem jest glina, dlatego woda tu cały czas stoi. Wiosną, latem mniej, jesienią. No jak są duże susze, to tutaj wtedy nawet jest sucho, zresztą staw wtedy prawie wysycha, także jak jest susza, to jest paskudnie. Ta część to jest właściwie taka góra, właśnie podwyższona jeszcze tą małą górką na szczycie. Ale tutaj ziemia jest taka w zasadzie, no też mocno gliniasta, ale no jako taka. Natomiast tutaj, gdzie ja już stoję, to widać, że już pod spodem jest raczej sama glina i woda tu nie tyle wsiąka, co przesiąka i spływa. Ja na chwilę się zamknę, to może będzie słychać, jak ona tak sobie... O właśnie, to jest taki dźwięk, tak jak strzelające gumy, o coś w ten deseń. I tu praktycznie jak się stoi, to słychać, jak ona tak sobie pyka w tej, w tej ziemi, się przesącza i spływa do stawu. Teraz wejdziemy trochę na górę, bo na górze jest mój ogród. Po drodze może oglądniemy jeszcze koniska. No, tak jak słychać, chlapie, chlapie, chlapie. No i jesteśmy na górze, tu była ujeżdżalnia. Już powoli zarasta. <laughs> Prawdopodobnie będą tu ogórki. A tam stoją koniska.
Tu jesteśmy teraz na górze, jak widać pod nogami, no tu jest masakra, to jest po prostu błoto, ponieważ tutaj ta warstwa ziemi jest bardzo cienka i wystarczy jakiś deszcz i to się po prostu wszystko zamienia w błotną breję. No, stoją konisie. To są w zasadzie tak najmłodszy, ten rudy przede mną ma trzynaście lat, a najstarsza, ta ciemna za nim, ma dwadzieścia cztery lata. Ten dżentelmen ma czternaście lat, a tu za nami czai się Basia, która ma dziewiętnaście. Właściwie to ona ma na imię Surs. Jest francuską, przyjechała z Francji robić karierę w wyścigach, ale uległa wypadkowi i moja znajoma ją wykupiła, ponieważ ogłoszenie brzmiało tak troskliwie: jak nie znajdzie się chętny do końca tygodnia, to pójdzie na rzeź. Nie, Basia, ale nie poszłaś na rzeź. Nie, tak, trafiłaś tutaj, dokładnie. No, ponieważ y, Surs <laughs> było ciężko wymawiać, a szczególnie kilka razy pod rząd, więc po prostu bardzo szybko przykleiło się do niej Basia i ta Basia została. Prawda, Basia? No, Basia nie klei się do ludzi, ale ja się jej nie dziwię. Ona swoje w życiu przeszła, także... A przed nami są dwa, właśnie dwa chłopaki, no bo ten biały i ten rudy to właśnie to są chłopaki. One z kolei zostały wyciągnięte ze stajni rekreacyjnej. Dzięki temu uniknęły kariery żelaznych koni, które muszą <laughs> pracować każdego dnia, siedem dni w tygodniu i być jeszcze z tego zadowolone. Cześć Baśka znowu. A Luśka, no Luśka po prostu jest starszym koniem, który się chyba znudził. Trafi, trafiłam na ogłoszenie, że ktoś po prostu odda taką staruszkę, bo podobno jest ciężko chora i musi. Natomiast odkąd ona tu jest, nie choruje na nic. Miała strasznie kaszleć, nie kaszle. No ale fakt jest wiekowa, dwadzieścia cztery lata. Jak przyjechał tutaj dostawca słomy, to się, <laughs> się dziwił i stwierdził, że to niemożliwe, bo konie tak długo nie żyją. No jak się okazuje, żyją, a mam nadzieję, że ona będzie żyła dłużej. Baśka, no ja wiem, że ty chcesz być podrapana, ale nie przesadzaj. No właśnie, tak to z nimi jest. Dobra, teraz idziemy do ogrodu. Ogród może nie jest imponujący, no ale w zasadzie to, to nie jest jak gdyby moja pierwsza pasja. I to jest całkiem świeża sprawa. To jest dopiero trzeci, trzeci sezon.
Trzeci albo czwarty, nie, czwarty. O, widzicie, to już czwarty sezon. Pierwszy był taki w ogóle, ponieważ moi rodzice zawsze mieli działkę, więc najpierw oni to tutaj prowadzili. To wtedy całość to składała się tylko ze szklarni, drzewek i tych grządek przed nami, czyli takich klasycznych. One nadal zostały. Natomiast ja potem zaczęłam czytać, oglądać, cudować i po pierwsza skrzynia to jest właśnie ta z tych, z tym okolem z dachówki. Niestety sam patent się nie sprawdzał, ponieważ dachówki, tak jak widać, się kruszą po jakimś czasie. Ale już jej nie będę zmieniać, ona taka zostanie. Oczywiście budując ją popełniłam wszystkie możliwe błędy, a szczególnie przy wypełnieniu, więc praktycznie to teraz to nawet nie wiem, jakie ona ma warstwy. No <laughs> jakieś ma. Tu jest i zwykła ziemia, i ziemia tutejsza, i, czyli ta gliniasta, i trochę piasku, obornik był, na pewno był. Gałęzie chyba były, tektura pod spodem na bank była. No i oczywiście torf. Pozostałe skrzynie to już metoda prób i błędów i w niektórych jest tektura, w niektórych nie ma. W niektórych były gałęzie, w niektórych nie. Także one są kompletnie różne, ale doszłam do wniosku, że właściwie sama idea z grządek podniesionych opiera się głównie o to, żeby mieć ziemię, której nie ma się na miejscu, w grządkach, które się samemu zrobi. W pewnym sensie grządki podniesione, moim zdaniem, to są po prostu gigantyczne donice. Jeżeli jeszcze weźmie się pod uwagę może ten aspekt permakulturowy budowania gleby, no to jest to wielka donica, w której glebę trochę się sobie samemu buduje, natomiast generalnie są to po prostu wielkie donice. I to, co chciałam Wam pokazać, to głównie chodzi o te kapustne. One były, nie wiem, chyba na tej tabliczce nie ma. A, to były też rzodkiewki. One były tutaj wsadzone chyba w, pod koniec sierpnia albo we wrześniu. I to jest kapusta włoska. Tam z tyłu jest jedna brukselka. I one przezimowały. W tym roku u mnie było minus dwadzieścia cztery. Tak jak widać, on, one akurat nie były wyściółkowane w sensie same główki, same, same te rośliny. Ściółkowana była tylko ziemia dookoła nich i tak to było zostawione. Owszem, była warstwa śniegu. To zawsze jest jakaś izolacja. Ale to dało mi do myślenia, że część wysiewek, wsiewek właściwie, część rozsady, szczególnie dotycząca kapustnych i sałaty, bo ona też tu sobie rośnie i też przeżyła te wielkie mrozy. To jest rosa, to jest binoda, cykorie.
O, tak jak widać, one sobie tutaj całkiem dziarsko poradziły. I teraz sobie rosną, wyłażą z ziemi. Także będą niedługo nowalijki. Zeszłoroczne, ale nowalijki. To jest nawet chyba... Nie, to nie jest pakczaj, to jest coś, ale nie wiem co. E, tutaj też były, tu była pakczoj, ale tu chyba nie przeżyła. Tutaj zaglądałam sobie rano, no to przeżyły, tak jak widać, cykorie na pewno. I czy tu coś jeszcze przeżyło? No niestety chyba nic więcej. Mhm. Nie, nic więcej nie widać. Ta już grządka była zasłana cała z roślinami. Tu były sałaty, ale też już sprawdzałam, niestety nie przetrwały. I właściwie trudno powiedzieć dlaczego, ale tu były głównie rokole i dębolistne, więc mo- być może nie wszystkie gatunki sobie po prostu sałat radzą z mrozami. Tutaj było kilka cebulek, ponieważ tak właśnie była cebula sadzona, kilka midymek zostało wokół kapusty, żeby odstraszać bylinki. Kapusta oczywiście została wybrana, a cebulki zostały i rosną. Tutaj była pekińska i ona też niektóra przetrwała, tak jak widać, i też nie była jakoś specjalnie ściółkowana. Po prostu przetrwała i już. O, tutaj brukselka przetrwała. Tu jest taka grządka z bylinami ziołowymi trwałymi. Tu jest lubczyk, te grube łodygi, szałwia. Tutaj wyłazi z ziemi melisa, cytrynowa ta akurat, a tu zwykła. Potem tutaj to już nie pamiętam, ale coś na pewno wylezie. I szczaw. Tu jeszcze w tym roku planuję oczywiście oregano, tymianek i może bazylię. Bazylia na pewno nie przezimuje. I te dwa chyba też nie. Natomiast zastanawiam się, gdzie wsadzić miętę, ponieważ mięta będzie szaleć. Aha, i tu był żywokost. Ten piękny, wielki krąg to jego liście. Oczywiście wszędzie, tak jak widać, są poziomki. Co jest dziwne, <laughs> ponieważ na, na glebie gliniastej teoretycznie nie powinny się tak rozpleniać, natomiast one są tu wszędzie. Jest tu kilka drzewek, gruszka, którą muszę przyciąć jeszcze, chociaż jest już koniec lutego. Jagoda syberyjska, jagody kamczackie, aronie. Wszystko idzie oczywiście na soki, rewelacyjna sprawa. Czereśnia.
Śliweczka. Z tyłu są brzoskwinie. I te brzoskwinie tam się strasznie odsuwają od sosny. Nie wiem, tu nie będzie z tej strony widać. Morele zresztą też, to akurat są morele. I o, jak widzicie, no masakrycznie się odsuwają od sosny. Więc prawdopodobnie z sosnami się pożegnam. Chociaż szkoda wszystkiego. O, tu widać, jak ona się mocno od sosen odsuwa. No niestety, nie lubią się. Dobra, teraz rzut oka jeszcze na te klasyczne grządki, bo tu też jest ciekawostka. Oczywiście też przezimowała pekińska, gdzieś tam pod słomą. Ale to jest ewenement. O tych sałatach zapomniałam zupełnie. I one sobie pod tą folią zostały. I pod tą folią przezimowały. I rosną. Także jeszcze je zakryjemy, niech rosną. To tu są, z, to chyba są winoda. A tu są prawdopodobnie jakieś masłowe. O, tu jest w ogóle tak jak widać. Nic nie widać, ale o, teraz widać. Także sobie rosną. Tu były kalarepki. Zając miał wyżerkę. Pietruszka tam naciowa, cebula siedmiolatka pod tymi kafelkami. No wszystko się powoli budzi. Oj, będę musiała. A tu jeszcze zaglądamy na koniec do cieplarni. Moja cieplarnia wygląda tak. Oczywiście bajzel. Witajcie w moim bajzlu. Zamkniemy za sobą drzwi, bo już się chłodno robi. O. Tu malwy czekają na wysadzenie. Tam jakaś sałata, której udało się przeżyć zimę. A tu część wysiewów. A więc trochę nędzna cebulka. To jest supra. Nie wyszła. Będzie trzeba spróbować jeszcze raz. To jest globo. Całkiem nieźle, ale już trzeba będzie przesadzać, bo na pewno już jej jest tu ciasno. Pak choi. Schodziła w domu, więc się trochę w niej zaczęło wyciągać. I jak stwierdziłam, że kapusty na zewnątrz przeżyły, no to po prostu przyniosłam ją tutaj, no bo co się jej, co jej może się stać? Praktycznie nic. I to jest Scarlett czerwona. Myślałam, że będzie miała czerwone nóżki, ale nie ma. Pory, Bartuś i Goliat. Ja tu nie będę otwierać, ale tu jest kapusta Vertus włoska. Łubiny. Tu coś powoli zaczyna wyłazić, jakaś kalarepa.
I obok jest, cóż to takiego? Też kalarepa, tylko inna, ale ta jeszcze nie wyłazi. Tu są sałaty. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem rodzajów sałaty i na końcu endywia. Nie złapię ostrości. Teraz łapię. A obok rzodkiewki. Rzodkiewki wszystkie mi dziarsko wschodzą. W każdym oczku jest z reguły dwa, trzy nasionka i tak będą potem właśnie wysadzane do gruntu. Są czerwone. Zaczyna się od mili, tytania, karo, potem jest złota, yy, śnieżka biała, trochę wschodzi. Natomiast sopel lodu odmawia współpracy i siedzi w ziemi. Nic, kompletnie nic. I ostatnie są mizuny. Zresztą to widać po listkach, to są kapustne. I tutaj są kapustne, niespodzianka spod brzozy. Tak, trochę chyba im tu za ciepło, ale jakoś to zniosą. No i resztki pora. Też polbartek. Także tak to wygląda. O. Sałaty mogły być ładniejsze, ale zobaczymy, co z tego będzie. I tu cała reszta sobie rośnie. Także taki krótki spacer. Tu jeszcze na dole są mydlnice. To takie fiolet, różowe, przepraszam, kwiaty. Dość pospolite zioło. Szpinak, ale nędznie przetrwał zimę. Po prostu sobie na razie rośnie, bo, bo nie, nie jest mi potrzebny ten kawałek do niczego. I truskawki, które tu zimowały. No i to by było na tyle. Do następnego.